Cześć! Przy poniedziałku. Lecimy na początek zobaczyć, gdzie są owieczki. Już się wystraszyłem, że ich nie ma. Ale nie, są. One sobie teraz o tam polegują w rogu. Bardzo im się podoba tam pod brzuskami leżeć. Czekajcie, żebym wam tak dobrze pokazał. O. A co świadczy o tym, że się zadomowiły już? Popatrzcie. Widzicie, ile mniej już jest zieleni tutaj, jak trawa ładnie wystrzyżona? Tu jeszcze roślinki jako tako, ale tu już obgolone. Tam trawka obgolona. Tu jeszcze nawłoć została. Popatrzcie tutaj. Pomijam fakt, że już dobrze użyźnione, ale patrzcie, ile tam badyli zostało, wszystko objedzone. Więc już się tutaj zadomawiają, dobrze? I cieszy mnie to bardzo. Już są spokojniejsze. Oczywiście jak podejdę bliżej, to zaraz się zerwą. Ale już się nie zrywają tak szybko. Kiedyś o tu byłem i już od razu, wiecie. A teraz alarm był od razu. A teraz, widzicie, leżą sobie spokojnie. Ja ich nie ruszam. Niech się oswajają. O, z tego ujęcia jeszcze wam pokażę. No dobrze, drodzy widzowie. Słowo się rzekło. Więc idziemy tutaj do, mm, do montowania tej budy dla Bibi. Klata gotowa. Tutaj jest zrobione. Tutaj przymocowane. Zaraz wam pokażę jeszcze, jak to jest zrobione tutaj. Bibiś. Bibiś. O, muszę tego piesa pilnować, bo mi zaraz ucieknie. Tu jest tak przymocowane. Może to nie wygląda super, ale w wolnej chwili cyknę to na czarno, żeby się tak w oczy nie rzucało. Takie tasiemki tu są przymocowane, tak żeby ona nie była w stanie wypchnąć tej budy. Tam na dole. Czekaj, Bibi, siad.
Czekaj. Tam na dole, tutaj raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. W siedmiu miejscach i ósmy jest tutaj przez konstrukcję farmer przykręcony, bo tu akurat dobrze przylegało, to było jak przykręcić. Tu niestety już nie było jak to zrobić. Spokojnie, popatrzcie. Wchodzi bez problemu do budy, więc nie będę osłabiał. Myślę, że temat... Au. O tak, tutaj się w miarę wyprostuje. Myślę, że temat zakończony. Lecimy dalej. Prawda, Bibik? Pokaż, jaki ty jesteś grzeczny piesek. Usiądź sobie ładnie. O. Bibi jak chce, to jest grzeczna. Jak chce. Bo jak nie, to demony ją opanowują. Dobra, wychodzimy. Cześć, witajcie. Środa. Czas coś zrobić. Pokażę wam tylko gadziny moje. Jeden, drugi i trzeci tutaj się bawią. No już niedługo kotki już samodzielnie jedzą, niedługo pójdą na swoje nowe domki. Zastanawiam się cały czas, czy zostawić tą jedną kociczkę, czy nie. Bo moje założenie było takie, że ją zostawię, bo pazur słabo łapał myszy, ale pazur się naprawił i zaczął łapać myszy, myszy, jaszczurki, nornice, no wszystko łapie. Nawet złapał srokę. Tego gada, który mi tam jajka wyjadał. Zerknijcie tutaj na ten filmik. Tyle zostało. Z czego? Zgadujecie? Ano ze sroczki. Tyle zostało ze sroczki, która zjadała jajka. I kto jest debeściak? Kto jest debeściak? Ale to nie moja zasługa. O nie. Nie przypiszecie mi tego. To sprawiły moje kotki. Akurat im się udało srokę złapać. Nie wiem, czy to ta, co zjada jajka, ale od tego momentu jajek nic nie zjada. Więc jest duże prawdopodobieństwo, że to jednak ta była sroczka. No, a co ja tutaj niosę, drodzy widzowie? A ja tutaj niosę pewien przysmak dla owieczek. Amelia, przynieś mi z dwie suche kromki. Ale pokażę wam coś ciekawego. Chyba już powoli oswajamy się z Ewelinką i panią X. Bo pani X jeszcze nie ma imienia, ale to za, za chwilę przejdziemy do imion. Wezmę tylko dwie suche kromki chleba i wam pokażę, bo to jest ich przysmak i dosyć łatwo akurat tym przysmakiem przekupić te owieczki. Pokaż. Dobra, dzięki. Patrzcie. Popatrzcie, ona już widzi, że mam i już idzie.
Chodź, Ewelinka, chodź. Stań tutaj grzecznie, Amelka, nie ruszaj się. Jasiu, no nie biegnij. Nie biegaj się przy owieczkach. Dobra, chodź. Podejście numer dwa. Proszę. Widzicie? Jak starsza przyjdzie, to i młodsza przyjdzie. I one coraz śmielsze są. No w tym momencie są jakieś dwa i pół metra ode mnie. Ja rzucam im coraz bliżej. I widzicie, jak ładnie podchodzą? Oczywiście za chwilę odchodzą, nie? Bo to jeszcze, jeszcze nie jest ten etap, ale już jest bardzo duża poprawa w porównaniu z tym, co było. O, jeszcze jeden kawałek został. Bardzo duża poprawa. No, wystarczy się teraz ruszyć i od razu uciekają. A Jaś tutaj swoje karmienia odstawia. Tutaj im rzucasz? Tak? No to może przyjdą. Cicho, idą, idą. Nie ruszaj się teraz, Jaś. Troszkę za blisko im rzuciłeś, Jasiu. Trochę za blisko. Masz jeszcze? Nie masz jeszcze. Dobra, nieważne. Rozpakowujemy prezent dla owieczek. A co to jest? Amelka, trzymaj mi. Kluczykami się posłużę.
<laughs>
Po gabarytach pewnie rozpoznajecie. A teraz już chyba ogólnie wiadomo, co to jest. To jest podstawka, a to jest lizawka. O kurczę, ciężkie to.
Co to jest?
I powiem wam, drodzy widzowie, jedną ważną rzecz.
Eee.
Jak kupujecie lizawki dla swoich owieczek, to zwróćcie uwagę.
To jest dziesięć kilogramów.
Dla owiec są specjalne, bez, yy, tam jest chyba bez dodatku miedzi. To musicie zwrócić uwagę, bo dla krów często jest ten dodatek, natomiast owcom ponoć miedź szkodzi, więc nawet ja tutaj do ich poideł, wiaderka właściwie w tym momencie, nie dodaję tych rurek miedzianych, żeby zatrzymywać to zielenienie, bo obawiam się takiej sytuacji, nie? Że miedź może im zaszkodzić. Tak sobie wyczytałem, tak mi pani powiedziała, od której brałem, więc tego się trzymam. Taka lizawka będzie dla owieczek.
To jest solone?
Trzymaj. No to jest taka, no takie jakieś minerałki i sól. No one lubią sobie takie polizać. O, tu je wstawimy.
Aha. A tego nie trzeba odkleić?
I one sobie będą... Oczywiście, że trzeba, to zaraz odkleimy.
Masz palce to w tym.
No mamo, się wybrudziły.
Daj.
O. Patrzę, czy...
Eee, S to jest... nie. Tutaj był... jakieś tu są ważne, gdzieś to czytałem. Arsen chyba nie, czy selen? Selen chyba i... Potas? K to jest potas? Nie pamiętam, kurde. Z chemii nigdy nie byłem dobry. Jakoś to tak jest. Dobra. Będziemy to teraz mocować. Tylko gdzie im to zamocować? O proszę, nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Um,
Ona czuje ten chlebek i chce tutaj podejść, tylko się boi.
to blisko.
Dobra, odejdźmy sobie, Amelka.
A gdzie to zamontujemy?
No właśnie myślę, gdzie to zamontować tak, żeby można było je obserwować. Jak one sobie zajadają. Może tam przymocujemy?
Może tam przy ścianie, o tam.
Tam przy ścianie?
No. Tylko deskę przymontować, żeby można było przymontować.
Ogólnie to trzeba by chyba też zadaszenie nad tym zrobić, jak myślisz?
Może, bo jak to na to popada deszcz, to to takie będzie klejące trochę.
No może właśnie, nie wiem. Coś wykombinujemy, ale to nie koniec prezentów. Jeszcze dla jednego zwierzaka mamy prezent.
Tak.
Dla naszej szalonej Bibi. Chodźcie zobaczyć, co dla niej wymyśliłem. Z Amelką właściwie. Amelka wymyśliła, dobra, żeby nie było, że ja. Twarda zabawka, mega twarda jest. Myślę, że tydzień dam, zanim Bibi to rozwali, ale popatrzcie. Śmieszne odgłosy wydaje. Pani się w sklepie ze mnie śmiała, bo bardziej mi się to spodobało chyba, niż Bibi się to spodoba, ale zaraz zobaczymy. Idziemy do Bibi i zobaczymy.
Daj trochę zabawkę.
Trzymaj.
Zabaweczka.
Idziemy. Weź na razie nie daj jej, tylko ten odgłos tak poruszaj. Zobaczymy, co ona będzie robić. Dobra, nie ogarnia tematu. Wrzuć jej. Wrzuć jej, weź ten garczek, bo ona tym garczkiem to już szoruje na wszystkie strony. Napiła się. No rzuciłaś tak. Bibi, łap piłeczkę. Dawaj piłkę. Dawaj piłę. Bibi, dawaj piłę. O. Eee, no to Bibi, miałaś tutaj się pokazać widzom, jak się bawisz tą piłą, a nie ty. Piłka i do budy, o. No i nabawiłaś się.
Schowała sobie. Na później.
Eee.
<laughs>
No, człowiek chciał nagrać kawałek fajnego ujęcia. To Bibi, ty to jesteś celebrytka po wuju. No. Idź po tą piłkę. Dawaj piłę. Dawaj piłę. Piłę dawaj. Ale już. Dawaj piłę. Dawaj piłę. Dawaj piłę. A, dawaj piłę.
No dobra, dobra, nie szalej. Przynieś piłkę. Nie na mnie szczekaj, tylko piłę dawaj. Dawaj piłkę. O ty gadzino. No dobra, już nie złość się na pana. No już, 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 już. No. Spokój. Daj piłkę. Daj piłkę. No, tak jak mówiłem, bardziej ja się i Amelka z tej piłki cieszyliśmy w samochodzie niż pies. <clears throat> Chyba sobie jutro drugą taką kopię i sam będę rzucał i biegał za nią.
<laughs>
Cześć, Miłoszku.
Cześć.
A, właśnie. Widzicie tu mój ślad na nosie? To nie jestem brudny. To też nie regulujcie odbiorników. Tak wyglądam. Tak wyglądają zabawy z moim najmłodszym synkiem Jasiem. Złapał mnie tak pazurami za nos, no i... I tak wyglądam jak Pinokio trochę teraz. Z tym nosem na końcu, no ale co poradzić. Dobra, puścimy indyki, maluchy.
Dobra.
Myślę, że możemy już ten. Tu moje dzieciaki dzisiaj kąpiel uskuteczniały. Basen rozwalony, a gorąco im było, więc uskuteczniały kąpiel. Weźcie te wszystkie szpargały stąd. To mój dzisiejszy zbiór. Perliczych jest bodajże trzy. Raz, dwa, trzy. Reszta to też jest kurze. Reszta są kurze, ale yy, dwa były zbite. Mam jakąś kurę, cholerę, którą, która bez przerwy mi tłucze jajka. Muszę regularnie chodzić i zbierać te jajka i tak codziennie jedno, dwa jest podziurawione. A jakbym zostawił, że cały dzień nie zbieram, tylko na drugi dzień, to przynajmniej połowa jest podziurkowana. I nie to, że ona zjada te jajka, tylko jest dziubnięte, no i wiecie, jest pęknięte. No już takiego jajka nie sprzedam nikomu, no bo takie jajko, wiecie, to już jest felerne, nie? Ja je używam, ja je zużywam te jajka. No ale jest to strata jakaś dla mnie, nie? Więc co maks dwie godziny trzeba chodzić i sprawdzać, co się dzieje. No i przyleciały orły, sokoły. I żeby nie być gołosłownym, są dwa, są dwa. No dobrze, a co z tymi imionami, Maciej? Czego nie dałeś ankiety w niedzielę? Czas na składanie ofert imion się skończył, a ankiety nie było. Powiem wam dlaczego. Ano dlatego, że zostały wyłonione cztery imiona. Cztery imiona na owieczki. Eee, no jednego potrzebuję.
Jed...
Dwa.
Dwa są, no. Jednego imienia potrzebujemy, więc zostają trzy, nie? No... Powiedzieć wam? Powiemy im, czy nie powiemy?
Wiemy.
Powiemy? <laughs> Prawdopodobnie jutro pojedziemy za Melką po kolejne owieczki. Bo fajne są te owieczki. Spodobały mi się.
Ładne mają kolory.
Ładne mają kolory, są grzeczne, nie rozrabiają.
Tak i... Tak.
Nawet taka prozaiczna sprawa, bałem się, jak to będzie, wiecie, od tych owiec, czy nie będzie za bardzo śmierdzieć, czy tego. No bałem się takich sytuacji, nie? Ale nie, jest naprawdę, no czuć, na pewno czuć, jak tutaj podejdziecie owce, zwłaszcza jak tam się wejdzie do ich tego zakątku, ale jest znośnie, jest okej. Tylko się jeszcze zastanawiamy, czy dwie, czy trzy, nie? To jeszcze się zastanawiamy.
W sumie no pięć to by było im raźniej.
No pewnie, że pięć byłoby i raźniej.
Tylko
Poza tym rozmawiałem z tą panią i no ma jeszcze na sprzedaż, a taka sytuacja jest, że ktoś w niedzielę przyjeżdża po te owieczki do pani, czy tam w sobotę i już bierze wszystkie, jakie ma, nie? Jakiś, jakaś osoba po prostu bierze, tam chyba siedemnaście zostało do sprzedania, więc, a zależało mi, żeby były z jednego stada jeszcze, nie? Żeby tak raźniej troszeczkę im było, więc myślę, że jak jeszcze dwie albo trzy sztuki dojdą, to już naprawdę będzie im tu raźniej. Eee, w tym tempie, jak one się oswajają, to wydaje mi się, że koło... Co mamy dzisiaj?
e, dziesiąty.
Dziesiąty? Dziesiąty lipiec.
Dziesiąty.
No to myślę, że za dziesięć dni to spokojnie gdzieś będziemy myśleć, żeby je wypuszczać, nie? Na razie jeszcze popatrzcie, tutaj już pięknie wygoliły trawkę. Wszystkie te badylki, wszystko. Lipa im jakoś nie podchodzi, ale już dąbek, który tutaj był, już jest skoszony. Nawłoć jest wykoszona. Tam zostało tylko niewykoszone.
No i tu jeszcze troszeczkę gryzę.
No tutaj jeszcze troszeczkę nawłoci.
Ale tu od domu pogryzły.
Modrzewie też im nie podchodzą, więc no jest okej, naprawdę. No to jak o tak będą kosić, to mi się to podoba. To spełniają moje założenia. Nawłoć im jeszcze tylko nie pasuje. No i tego szkoda, bo tam w lesie jakbym je wpuścił, to by tam mogły rządzić ile by chciały. Ale yy, do tego czasu będziemy musieli gdzieś tam jakieś tutaj
Pastwisko może zrobić.
mini pastwiska zrobić. Na razie nie będziemy ich tam na tył puszczać, bo powiem wam, przez ten, przez ten gorąc, który jest ostatnimi dniami, a u nas dzisiaj był upał trzydzieści parę stopni, trzydzieści dwa chyba, czy trzy, wczoraj gdzieś też koło trzydziestu jeden, dwa, no to kurczę, no wypala tak tą trawę, że masakra, nie?
Tak.
Eee, masakra jest i, i tam no nie bardzo by miały co jeść. Ale tutaj popatrzcie, tutaj jakbyśmy tu wygrodzili, tu jakbyśmy zagrodzili i je puścili, przecież tutaj mają tyle do jedzenia, że oho, ho, ho, nie? Więc w ten sposób to zrobimy. Dlaczego nie więcej? Eee, No jeszcze nie, jeszcze nie. Wydaje mi się, że za mało miejsca by miały, nie? Jakbym więcej kupił naraz. Poza tym jeszcze się zastanawiam, czy, czy zgłaszać je do dopłat, czy nie. Wiecie, to jeszcze, jeszcze długa droga do tego. Musiałbym ich mieć dziesięć samiczek. I to rocznych. To nie mogą być młode, nie? To muszą być roczne samiczki. Minimum rok muszą mieć, żeby można było do dopłat zgłosić. Yy, nie pamiętam, sto dwadzieścia chyba? Jakoś tak, około sto dwadzieścia złotych jest dopłata na jedną owcę. Pod warunkiem, że macie ich dziesięć i macie je minimum roczne, nie? No więc czy gra warta świeczki? No pewnie tak. Jeśli w większej ilości bym miał zamiar hodować, to pewnie tak. Natomiast no troszkę mało by tu było miejsca, popatrzcie, mało by trochę było miejsca na dziesięć owiec tutaj. Teraz jest dwie, nie? Jeszcze osiem dołożyć. No a już ten przybytek ich to już w ogóle by był za mały, nie? Więc na razie zostawimy tak. A jak się jeszcze mocniej zdecyduję, to będziemy tam gdzieś budować dla nich i tam zrobimy już większe takie z prawdziwego zdarzenia i wtedy może się pokusimy o te dopłaty. Zresztą nie jest sztuką dokupić tych owieczek, naprawdę. Ich jest mnóstwo. Może zakocone może być problem, natomiast niezakocone bez problemu można je kupić, nie? Więc w ten sposób to zrobimy. Na razie cztery będzie albo pięć. To się okaże wszystko jutro. Dzisiaj mamy środę, w czwartek, czyli jutro. Coś tu się pobrudziło. Jedziemy. O, patrzcie, dwu, dwa koguty za jedną kurą. Ale i dobrze będzie zaraz. O! Robi drugą rundę. <laughs> Dorwał? Dorwał. Drugą rundę robiła, żeby, wiecie, żeby kogut nie myślał, że taka łatwa, nie? <laughs> Chyba to tak. Na mój rozum to tak to wyglądało. Zrobię dwie rundy, żeby sobie nie pomyślał, że jestem łatwa. <sighs> No, więc wracając do imion, bo jak zwykle Maciej się rozgadał. Eee, nie będziemy robić ankietki, bo wykorzystamy prawdopodobnie wszystkie imiona. Prawdopodobnie. No mówię, jeszcze się zastanawiam, czy dwie, czy trzy. Jutro, jutro się dowiecie. A może byśmy jutro live'a zrobili, jak będziemy jechać po te owieczki.
W sumie?
Z samochodu.
No.
Tylko nie wiem, czy to bezpiecznie. Zakurzymy gdzieś w rów i gdzieś siara.
Albo będę ja trzymać kamerę.
To jak ty będziesz trzymać kamerę, to o tak to będzie wyglądać.
<laughs>
Tak mniej więcej. <laughs> Sorry za te turbulencje, ale chciałem pokazać, jak to będzie wyglądać, jak Amelka będzie trzymać kamerę. W samochodzie nie utrzymasz tak kamery. Właśnie najgorsze to jest to, że...
No w sumie jak są dołki.
No właśnie. To na gimbalu by dobrze było.
Albo jak już przyjedziemy, to tu gdzieś krzesło postawić.
A na gim... Hmm, jak przyjedziemy, to nie, bo to będzie późnawo.
No w sumie.
sto chyba sto trzydzieści niecałe mamy do tej pani w jedną stronę.
To może najpierw przed? Może najpierw przed, później gdzieś się zatrzymamy, zrobimy...
Dobra, zobaczymy. Może chwilę z drogi jutro zrobimy live'ika dla was. To pokażę wam Lubelszczyznę, bo jest genialna, naprawdę. Strasznie mi się podoba, jak się jedzie przez Lubelszczyznę. Tam nie ma ugorów, tam nie ma pól, że tak powiem, niezagospodarowanych, że, że rosną dziko jakieś, jakieś o takie krzaczory jak u mnie, nie? Tam po prostu wszystko rolnik koło rolnika, połacie ogromne zbóż różnego rodzaju. Tam są naprawdę dobre ziemie, nie? Więc no, fajne to są rejony, jeśli chodzi o rolnictwo. Lubelszczyzna. Jutro, jutro zobaczycie. Może na chwilę włączymy live'ika, zobaczymy. Coś w tym desenie pomyślimy, nie? Przydałby się jakiś powerbank, żeby to dłużej nam wytrzymało. A nie, zapalniczki pociągniemy.
Tak.
Z samochodu. Nie ogarniasz, dobra, nieważne. Tata ogarnia.
Ja nie.
Dobra, drodzy widzowie. A, to żeśmy jeszcze nie zamontowali. Ja już chcę kończyć, a nie zamontowaliśmy tego sprzętu.
No właśnie.
Jaki tu idą? Pokaż mi te
O takie.
oczka. Dosyć duże. Mm, dosyć duże.
Może były takie śrubki. Tak, sól chyba smakuje.
No jak śrubki to by były, tylko to bardziej by pasowało śruby i nakrętki, bo tamte, bo tej grubości wkrętę do drewna jak pociągnę, to one będą mieć z dziesięć centymetrów, to na wylot nam wyjdą tam.
Gdzieś może przy ścianie. Żeby się nawet nie zakuły, bo jakby się oparły, to by się zakuły. Albo jakoś my, my się oparli.
Ja nie wiem, to trzeba, pod, weźcie mi podpowiedzcie, tą lizawkę trzeba zadaszyć, żeby ona miała dach? Bo nie wiem. Nie mam, nigdy nie używałem takiej lizawki, nie miałem takich zwierząt, więc nie wiem. Może ona być luzem na, na zewnątrz, czy trzeba jakieś zadaszenie robić, żeby woda jak kapie na nią, żeby ją nie rozpuszczała? To potrzebuję pomocy od was w komentarzach, drodzy widzowie. Tym razem wiem, co powiedzieć w komentarzu, a nie tak jak ostatnio. Hmm, musiałem się głowić. Co tam? Nie nabijaj się ze mnie. Szydera mała. Eee, dobra, to już zamontujemy chyba w następnym odcinku. Znaczy wy zobaczycie w następnym odcinku. My to zaraz zamontujemy, ale wy to zobaczycie prawdopodobnie jutro.
Tak.
Myślałem, że ktoś idzie. Kończymy, nie?
Tak.
Pożegnaj ładnie widzów ode mnie.
Papa.
No nie, no wysil się trochę. Musisz ładnie pożegnać. No.
Papa widzowie.
A, dobra. Dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się. Widzimy się w kolejnym odcinku.
Papa!
Cześć!